DJ Prezenter. Wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu wesel, poprawin i innych imprez okolicznościowych. Telefon 504 580 380.
12 stycznia w godzinach wieczornych na ulicy Solidarności w Kępnie doszło do tzw. naruszenia nietykalności cielesnej policjanta, co stanowi przestępstwo zagrożone karą do 3 lat pozbawienia wolności.
Sytuacja wyglądała tak, że funkcjonariusz kontrolujący pracę policjantów na mieście wybrał się na taką kontrolę funkcjonariuszy, którzy przebywali wówczas w tym rejonie. Będąc na kontroli, zauważył, że młody mężczyzna w sposób nieprzepisowy przy czerwonym świetle przechodzi przez jezdnię, a ponieważ w tym rejonie bardzo często dochodziło do wypadków drogowych, w tym wypadków śmiertelnych, zainterweniował. Mężczyzna niestety okazał się agresywny, próbował wyrwać się funkcjonariuszowi, uderzył go głową w twarz, powodując u niego uszkodzenie nosa. Drugiego z funkcjonariuszy, który usiłował mu pomóc, także uderzył, powodując u niego liczne zasinienia. Policjanci obezwładnili agresywnego mężczyznę, został on zatrzymany w policyjnym areszcie. Jak się okazało, jego agresja nie była bezpodstawna, miał przy sobie 3 woreczki strunowe z zawartością najprawdopodobniej amfetaminy, co potwierdzą badania biegłego sądowego.
Sprawca napaści na dwóch policjantów został zatrzymany i przewieziony do policyjnego aresztu.
Młodemu mężczyźnie, jest to 24-latek z Kępna, przedstawiono już zarzuty naruszenia nietykalności cielesnej funkcjonariusza oraz z próby zmuszania groźbą i przemocą do zaniechania czynności służbowej funkcjonariusza, za co grozi mu do 3 lat pozbawienia wolności.
Prokurator rejonowy w Kępnie wszczął w tej sprawie śledztwo. Ma ono charakter rozwojowy, a 24-letni kępnianin już wkrótce usłyszy prawdopodobnie kolejne zarzuty, w tym uszkodzenia ciała oraz łamania ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Narkotyki, które posiadał przy sobie owego dnia, nie były bowiem jedynymi. W domu 24-latka funkcjonariusze znaleźli susz roślinny, prawdopodobnie marihuanę o łącznej wadze ponad 200 gramów, a także lówki szklane i wagi do odmierzania porcji narkotyków.